Thank you all for being here tonight.
Dziękuję wszystkim za przybycie.
It is an honor for our embassy.
To wielki zaszczyt dla ambasady.
We will soon hear from the father of the bride, but before that, a round of applause for our happy couple.
Zanim przemówi ojciec panny młodej, proszę o oklaski dla nowożeńców.
Tell me you got a guy on Cosmo.
Mam nadzieję, że macie Kosmę na oku.
We need eyes on him at all times.
As many of you know, I have
I don't take orders from...
Nie będzie mi rozkazywać.
A what?
Kto?
A woman?
Kobieta?
a place in my heart.
A Fed?
Agentka?
I do not know I wish he were Italian.
Gość.
I'm not only a happy father,
Jestem szczęśliwy jako ojciec i jako teść.
Sure, I will get to love him like
Za szczęśliwe życie razem.
to happy life.
We're okay.
Jesteśmy cali.
Alex, be careful.
Uważaj.
Okay, I'm okay.
Już w porządku.
Nothing. No, no, this is okay, Dad.
Wcale nie, tato.
You should have told me.
Mogłeś coś powiedzieć. Wiem, przepraszam.
Did security find the gun?
It was right where you said.
Ochrona znalazła broń? Tam, gdzie pan ją widział.
The shooter probably ditched it when they fled.
Napastnik odrzucił ją, uciekając.
We should assume that they're still in the building.
Zakładamy, że wciąż jest w budynku.
I tried to see where they went.
Rozpłynął się w powietrzu.
It was like they disappeared.
You should not have pursued him, if that's what happened.
Niepotrzebnie pan go gonił. O ile to prawda. Do czego pan zmierza?
Where are you going?
Only the truth.
Do prawdy.
The professor was alone in the hallway with the gun.
Profesor był sam w holu z bronią. I natychmiast to zgłosił.
And he reported that immediately. I know I'm a guest and you don't answer to me.
Wiem, że nie odpowiada pan przede mną jako gościem. Ale ktoś wniósł broń do ambasady i za to pan już odpowie.
But a gun got into our embassy, and you will have to answer for that.
This is my fault.
To mój błąd.
It was a mistake to downplay tonight's events.
Zlekceważyłem powagę sytuacji. Mój zespół rozpocznie śledztwo.
I will have my team open an official investigation.
He needs to let me in.
Niech mnie do niego włączy.
One of the highest-ranking criminal investigators in the region is offering her help.
Jedna z najlepszych śledczych w regionie oferuje pomoc. Przyjąłbym ją.
What do you suggest?
Co pani proponuje?
The ambassador was giving a toast at the time the shot was fired.
Ambasador przemawiał, gdy padł strzał.
Talk to the photographer.
Sprawdźcie zdjęcia i nagrania z telefonów, żeby wykluczyć osoby będące wtedy w sali.
Look at cell phone footage. We need to know who was in the ballroom at the time the shot was fired and who wasn't. We'll start ruling people out from there. Did anyone hear the shot?
Ktoś słyszał, jak strzelano?
No, no, the guests are enjoying the wedding.
Goście byli zaaferowani.
They suspect nothing.
Niczego nie podejrzewają. Dobrze.
I need to see your guest list.
Pokażcie mi ich listę.
Die. Die.